Hej, hej kochani, witam Was bardzo cieplutko i będziemy drapać następną serię. Mamy dzisiaj Wiktorię R, naszą Wickę. Prosiła o krzyżówkę i o kosmos. No i mamy zdrapeczkę dla Rafiego, tak jak prosił. To zaczynamy. Może zaczniemy od naszej Wicki. Zaczniemy od krzyżówki. Może się coś tu nam trafi. Wiktoria, trzymaj kciuki. <laughs> Dla Ciebie serduszko. Porąbało mi się, bo znowu jest rano. Korzystam, póki Luśka śpi. Tu mamy już jedno słowo. A mój Michał poszedł na ryby, bo jest niedziela rano, ale ten odcinek będzie w poniedziałek, bo ja już mam koniec urlopu i trzeba będzie się zająć dziećmi. Szukamy i ta strasznie dali. Wiktoria, trzymaj kciuki. Szukamy U. U, U, U jak Ula. Pozdrawiam Ulę. Tylko jedna Ula jest. No trudno. Jeszcze jeden wyraz by nam się przydał. Jakby tak N wpadło. Haha. Albo R. Ale mamy B. Gdzieś B widziałam, albo mi się zdawało. O, jest. Dobrze widziałam. I co więcej nie ma. Tak po jednej dają. O, to ostro. To my chyba daleko nie zajedziemy, tak pojedynczo. Mamy T. No, mówiłam, że R by się przydało. Mamy T. <clears throat> Jeszcze gdzieś widziałam. Mam nadzieję, że dzisiaj już nic nie zapomnę. O. R albo N. No i co, tylko jedno T? No naprawdę tak po jednym dajecie? A nie, jest jeszcze jedno. Wow, sukces. No dobra. Mamy D. Wszystkie, które niepotrzebne. Mówiłam, że N by się przydało. D, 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 D. Jak D, D, D. Ok. Chyba nie ma. <clears throat> V. No. Niby jest. O, jeszcze tu jest T. No to może E. A mamy P. No to ostro. P to chyba nie widziałam.
R. No nie ma. Ale nic, Wiktoria, trzymaj kciuki, może będzie coś w bonusie. Mamy jakąś lupę, mamy palmę, mamy klucz i... Ojej, i pierścionek. No to nieźle. A tu jeszcze było A. O, i tu było A. No wiadomo. Jak to Mariusz powiedział, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. No i nie ma. Jeszcze później sprawdzę, jak coś to Wam podam. Może w opisie, może tu nam coś wpadnie. E4. Mamy E4. Znowu ten wielki statek. C6. Mamy teleskop. Znaczy jeszcze nie mamy, dopiero zaczynamy. A5. Stój. Nie opieraj się. A4. O, się wystraszyłam, że źle drapię. Czekajcie, bo pewnie nie widzicie. E5. O. G6, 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 gdzie jest G6? Tu jest. No to popływamy. Koniec wakacji, trzeba popływać. Tak jest. I C1. Znowu A2. Konstelacja. C5, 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 tu. O, może teleskop wpadnie w końcu. To znaczy ostatnio był gdzieś tam. F7. Będziemy pływać. A nie, jest kawałek komety. D4. No, trochę za dużo tej wody. F1. Znowu będziemy pływać. C4, C4, C4. O, jakby było C7. Wiktoria, trzymaj, żeby było C7. E6. E6. No do tej rakiety to ja nie dojdę nigdy. B1. Znowu będziemy pływać, tak. Zgadnęłam. D7. A, D7, B7. Ajajajaj. E3. Aha. Może polecimy. F5.
F5, no dajcie F6, A1, ale padalce, D3. O, i tak po kawałku dali i A6. No i lipa znowu. Wiktoria, przykro mi naprawdę. Kurczę, nie wyszło. Ale bardzo, bardzo Ci dziękuję z całego serducha, że wzięłaś udział, że dałaś pomysła. Tutaj mamy zdrapeczkę dla Rafiego z kanału Drapiemy Pierwszy Milion, czym pierwszy milion drapiemy. Rafi, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam Was do Rafała na kanał Drapiemy Pierwszy Milion, bo Rafał szuka miliona. Już jest niedaleko. Poza tym jest wspaniały, z humorem. Warto nawet wejść po to, żeby się uśmiechnąć. 60, ojej, ale narobiłam, szesnastki szukamy. Widzisz, Rafał, przez ciebie, bo się zagadałam o tobie i zapomniałam, że mam dalej drapać. Coś marnie. A, 69 szukamy. 69 tu nie ma. Tu mamy. Rafał, trzymaj kciuki, może tu milion padnie, ale nie, tu milion nie padnie, tu później 300 tysięcy, ale na polskie to może by wyszedł milion. I 69, 34, tu mamy. Coś te bingo ostatnio takie marne. 74. I tu mamy 74. Tam nie ma. 46. I tu mamy. I tu mamy. I tu mamy. O, jak się trafiło wszystkie. A tu tyle brakuje, że hu, 73. Dobra. 3 i nie ma. I ostatni, kurczę, też pusto, 39. Ale możemy free fra fru wydrapać. Tu możemy zrobić 39, ale to też nic nie daje. Tu możemy zrobić free fra fru 39, a tu 39 mamy. No, wszędzie niedużo brakuje, ale kurczę brakuje. Rafał, może tu coś. Wow. Proszę, 20 funtów. No i co ja mam powiedzieć? Marnie.
Pierwsza seria, co się nie udała w ogóle. Ale nie traćmy nadziei, może coś kiedyś wpadnie porządnego. <clears throat> Bardzo Wam dziękuję. Rafi, Tobie serduszko, Wiktoria dla Ciebie i proszę, zaglądajcie do Rafiego, bo naprawdę warto. Pozdrawiam serdecznie Wiktorię. Wiktoria, przykro mi, nie wyszło, ale mam nadzieję, że się jakoś oglądało. Dobra, to do poniedziałku. Pa, pa!